No hej, witajcie w kolejnym odcinku. <clears throat> Lecimy z tym przyciemnianiem szyb, co mówiłem ostatnio. Te dwie szyby, jak widzicie, już są przyciemnione. Wiadomo, są wypalcowane, one sobie schną. Jak widzicie, tego nie dokręcałem jeszcze na siłę, żeby folia się nie podwinęła, bo ona sobie musi teraz poschnąć. No i wiadomo, jest trochę wymazana jeszcze, bo to wiadomo, wszystko na mokro szło. Jak już wszystko fajnie wyschnie, to od środka powycieram, od zewnątrz powycieram, ale widzicie, nie ma żadnych wtrąceń. Tak jak mówię, tylko są mazy. Ale śmieci, jak się dobrze płynem puka i tak dalej, to nie będzie żadnych wtrąceń. Zresztą zaraz wam wszystko pokażę, co i jak. O, tak sobie wygląda z daleka. Schnie sobie tam wszystko. Tak jak mówię, to widzę tylko takie mazy, jak to szmatą przecierałem szybę z wierzchu. Od środka też jeszcze dobrze nie wycierałem, bo tak jak mówię, niech to sobie wyschnie. To jest przyciemnienie osiemdziesiąt pięć procent. I teraz już wam pokazuję, jak, jak sobie to robię. No i dobra, tu jest ta lewa szyba tylna. Akurat u mnie y, w tym Berlingo jest, y, prawe drzwi są przesuwne, lewe nie. I ta szyba, trzeba ją na maksa otworzyć i wypiąć z zawiasów, bo ona nie jest przykręcona. Tak jak te wszystkie trzy, te od drzwi przesuwnych, ta tylna prawa i lewa od kierowcy. Z tyłu jest jeszcze na zawiasach, a ta już jest tylko na jednym zawiasie. Czyli tu, tu jest ta dziurka na zawias, a tu już jest taka blacha, którą trzeba odgiąć szybę. Tam są takie zatrzaski i wypiąć. No i tak, pierwsze co sobie robię, to z zestawu mam taką gąbkę. Co do płynu, to woda z mydłem. To znaczy nie patrzcie na bańkę, bo butelka też z czego innego, ale potrzebowałem spryskiwacza. Woda z mydłem. Rakla była w zestawie, nożyk to swój. Bo oni z zestawu taki przysłali, ale to jednorazowy użytek i po nożyku. I tak jak widzicie, myję sobie najpierw zewnętrzną część szyby, bo będziemy kurczyć tą folię. Ale tu już Wam po kolei wszystko pokażę co i jak. Ja teraz sobie przemyję tą szybę, ściągnę sobie raklą nadmiar tego i będę Wam dalej pokazywał. I teraz jak mamy, <clears throat> jak mamy już szybę wymytą, to ja sobie robię coś takiego. To też według instrukcji, wiecie, ja nie, rob, nie robię jakichś przyciemnień codziennie. Tam sporadycznie u siebie, praktycznie to u siebie tylko przyciemniam. Komuś tam nigdy nie przyciemniałem, bo wiecie, akurat tu w Berlingo jest taki plus, że można sobie odkręcić szyby, jest to Jest kupę prościej, a wiecie, z reguły to trzeba robić to na samochodzie. Na aucie jest, żeby wiadomo, tapicerki nie pomoczyć, trzeba za-, zabezpieczać wszystko. No i też jest większy problem, nie? Także zaraz się posypie, hej go, bo tu sobie szyby wykręciłeś. No wykręciłem sobie, bo jest wygodniej, po co ja się mam męczyć? Trzy śrubki odkręcam, mam szybę na wierzchu. Dobra, i robię sobie tak, bo to też według instrukcji, bo to jest termokurczliwe, robię sobie po brzegach, namaczam lekko, o tutaj, tutaj, taką literę H sobie robię i przez środek. Może mam trochę za blisko nagrywam, no ale już nie mogę obrazu zmniejszyć, a stoję blisko, bo to z telefonu nagrywane. I teraz sobie przyłożę folię na to. Strona, najlepiej to sobie rozerwać. Ja sobie już tak ułożyłem, że wiem jak rozciągać, ale najlepiej sobie rozerwać folię i zobaczyć, gdzie jest ta przezroczysta folia i to wtedy dajemy od góry. Tu od zewnętrznej strony dajemy od góry, bo wtedy jak ona się uformuje, to po odklejeniu idzie folia z klejem od spodu. Czyli no, ktoś jak sobie wyobrazi, to wie, o co chodzi. Ja już sobie tak folię ułożyłem, że przy rozwijaniu wiem, która strona jest do góry i będziemy kurczyć. Najpierw sobie rozłożę folię, utnę ją na wymiar yy, i będę Wam dalej nagrywał. No i widzicie, mam folię nałożoną, ta literka H taka jest zrobiona i sobie opalarką lecę od tej strony, w tę, o, w tę stronę, tak. I sobie obkurczam, później delikatnie raklą sobie rozprowadzam. Nie wiem, jak robią to zawodowcy, ja robię to po swojemu i wychodzi. Czwarta szyba już jest ładnie wyprowadzona, będzie wyprowadzona. Lecę na jedynce na opalarce. Nie za blisko, nie za długo trzymać, żeby nie przypalić sobie. Zależy też od opalarki. Dobra, ja sobie ułożę tą szybę. Raklą, raklą wyprowadzę. Nie chcę sobie, wie-, wiecie, patrzeć w kamerę, żebym sobie folii nie zniszczył. Pokażę Wam dalej po wszystkim. I teraz tak. <clears throat> Odwracamy sobie szybę. Ściągamy tą folię już po, po skurczeniu. I kładziemy, wiadomo, tą folią przezroczystą do góry, żeby się nie pomylić później. I ja sobie robię tak, żeby, bo wiadomo, robię to sam, i żeby mi się czasem nie skleiła folia, bo jak już się sklei, to już amen. Yy, moczę sobie, myję sobie trzy razy szybę już od środka. Ściągam to wszystko raklą. Jeszcze czwarty raz przed nałożeniem folii przemyję. I tak jakby do, yy, tak jakby do termokurczenia daję tą fo-, yy, przykładam sobie folię od środka już na tą szybę, ale folią przezroczystą do góry, dlatego że jak ja sobie teraz będę folię przezroczystą, rozumiecie, odrywał, To żeby, mi, to, to żeby czasem mi się nie skleiła, a ja sobie będę ją delikatnie odrywał i spryskiwał, bo trzeba też spryskać po odklejeniu folii przezroczystej. Tą folię z klejem też trzeba spryskać. To Wam za chwilę pokażę. No, <clears throat> jak widzicie, spodnia część jest przyklejona do szyby. Tu jest ta część z klejem, która będzie odwrócona po ściągnięciu folii transparentnej, czyli tej. I sobie odciągam i spryskuję, wiecie. Później folię sobie podniosę do góry. Ta, ten syf cały jeszcze spryskam, żeby ten jakieś pyłki, nie pyłki ściekały sobie na dół, a w tym czasie drugą ręką sobie oczyszczę yy, szybę jeszcze raz, czyli czwarty raz. Spryskam i czyszczę raklą, a to sobie będę trzymał w powietrzu, bo to już mi się teraz nie sklei, bo jest yy, płyn na folii. Także widzicie, ja sobie ściągam to do końca. Wszystko sobie spryskam, podniosę ją do góry i później ta strona właśnie, co jest teraz, trzeba zapamiętać sobie, w którą stronę ją złożycie. Ta strona, co jest teraz, pójdzie już do szyby, tak jak powinna być. Dobra, ja sobie podnoszę folię, wiecie, żeby mi się nic tam nie kleiło, bo jak widzicie, nawet w telefonie widać coś tam fruga. Myję szybę, kleję i odwracam ją i kleję. No, jak widzicie, tak już wygląda przyciemniona szyba. To, co są pyłki, o, widzicie, bo to można sobie już szmatą przetrzeć. Jak już wyschnie od razu, nie ma co nawet szorować od, i od spodu, bo to jest teraz już górna część. Jak widzicie, tych pyłków jest od cholery. A to ze szmaty, wiecie. Później jak już wyschnie, to jakimś płynem do szyb. Na pewno ja sobie odczekam ze dwanaście go-, ze dwanaście godzin minimum, nawet dłużej, dobę. Pójdę sobie jutro do pracy, wrócę i dopiero może je, wtedy je przemyję. Niech to sobie trochę dłużej postoi, poschnie, bo wiadomo, ten płyn, bo ta woda musi odparować. Także widzicie. O. Szyby, teraz widać, jakie podrapane szyby są porysane. Jak jest ciemniej. No nic, ale śmieci pod folią, między szybą a folią nie ma żadnych. Widzicie, tam się stół odbija pod spodem. No i co? To by był taki temat właśnie na przyciemnianie szyb. To coś tu jeszcze? No chyba więcej nic, no czekać, żeby to wyschło, żeby sobie ładnie wy-, wyczyścić. Do kupy poskręcać. Mnie to zajęło raptem ze cztery godziny, bez wykręcenia szyb, no wiadomo, żeby sobie je obmyć. No, z przerwą na kawusie, jak to się mówi. No fakt, tu jest tak, jak mówiłem wcześniej, tu jest wygoda, no bo można wykręcić tą szybę. Jak jest na samochodzie, no to już trochę więcej roboty. Ale można samemu, można. Także jak macie jakieś pytanie, to pytajcie. I co? To do następnego, do zobaczyska. Na razie, hej.